It's like we all know what's going down, but no one's saying shit what happened to the home of the brave. These motherfuckers, they controlling us now, and no one's talking about how they made us modern day slaves. And everybody's just walking around, head in the clouds and won't awaken to a dead in the grave. By then it's too late, we need to be ready to raise up. Welcome to the end of days.
Everybody a slave, only some are aware that the government releasing poison in the air. That's the reason I collect so many guns in my lair. I ain't never caught slipping, never underprepared. Yeah, they shaitan on me, they just spread
Zdrastwuj, z tej strony TheMcLolek, a to jest League of Legends. Znowu sobie gramy, tym razem 5 na 5. Cały team, który u nas gra, jest aktualnie na Skype'ie. Przywitajcie się bardzo ładnie.
Witam.
Siemano.
Witam serdecznie.
Dobrze, to tak, mamy taki team. Ja gram...
Ej, to teraz tak wszyscy... Ej, czekaj, tak wszyscy na trzy, tak siema, nie?
Nie. <laughs>
Osiem.
<laughs>
Czekaj, ja gram Kayle, jest jeszcze Darius, Diana, Galio i Ashe. Zobaczymy jakich mamy wrogów. O.
My mamy Rumble i Lux.
Mamy Ramusa i...
No ciekawe, kogo ja będę miał na midzie. O, ja mam Katę! Jak fajnie. Ona ma 52 AP, a ja mam 21.
I need first blood. Fuck.
Witaj, Przemek, uciekaj!
Nie!
Mamy first blooda.
Dobrze.
No, to nam...
No kurde, kto ma First Blooda? Ty oczywiście, bo ja go ścisnę.
Ale ty masz asystę! Nie. A masz asystę.
No i co po tym First Bloodzie, że tylko ty dostajesz 400 golda?
Przemek.
Co?
I Przemek 200.
A ty użyłeś tego swojego skilla?
Co?
Tego swojego skilla użyłeś?
No?
Dobrze.
Znaczy, ja wziąłem ten pierwszy.
Aha.
Przez przypadek.
Spoko. Drugi też jest dobry, pamiętaj, jak drugi jak będziesz miał, to jak będzie miał Przemek mało HP, znaczy nie Przemek, jak będzie miał Dominik mało HP, to mu to ciepnij, bo to jest armor dodatkowy.
No.
To na siebie to chyba nie działa, nie?
Działa.
Działa. Na siebie i na kogoś.
Ale żeby teraz... Żeście duet teraz machli normalnie.
Rock'n'roll. <laughs>
<laughs>
Ej, kto mi pomoże ubić Blue Buffa?
Ja ci mogę pomóc, ale zaraz.
No, co ten gościu ma za tę postać?
To jest Rumble, to jest taki robot.
No właśnie widzę.
Taki.
Chujowy.
Fajny.
Taki chujowy też.
Właśnie fajny.
Dobra, Lolek, mam przyciąganie jakby co.
Dobra. Ja mam na razie Range'a i ten.
Spoko.
No, ja na razie se w Range'a poszłem.
Najpierw Rengara, nie?
O.
Ale uważaj, jak wlatuje w krzaki.
Rengar skacze na was, więc uważajcie. I uważajcie na Lamusa.
Dobra, mam killa.
Berafo. Zielony, ty nie masz killa?
Niech się zbliży ten robocik.
Ma.
O. O właśnie tak.
Makita.
Dobrze, Lolek, GJ.
Uważaj, uważaj, uciekaj, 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 uciekaj.
Uciekam.
Wszyscy zabijają oprócz mnie.
Widzisz, zielony, wreszcie my jakiś se team dobrali.
Ale my team zawsze mamy dobrany, tylko nie zawsze ten, postacie.
No bo kurde.
I przeciwników, nie?
A o przeciwnikach to nie wspomnę.
Chyba zaraz mnie zjedzie.
Fuck sake. Uważaj, uważaj, Przemek.
Ta kata mnie chyba zaraz jedzie.
Nie fiduj.
I dobra, Lolek, cofnij się, bo mało mamy masz.
No to mi... Pomóżcie Blue Buffa ubić.
Wiem, widzę właśnie.
I czemu tu nie ma żadnego itema?
No bo przez powitanie zapomniałem sobie zakupić.
<laughs> To się mogłeś cofnąć.
Dużo jak wjechałeś. Dobra, cofaj, Lolek, cofaj.
Ej, lol.
Padam. A nie. Jest, zabiję ją!
Cofaj, bo mi dużo nie pomożesz.
Heh, kozak.
Ja będę tu uważał.
Dobrze.
Dobra, dobra, dobra. Panowie, ja mam już 2 kile, 0 deadów.
No bo ty to jesteś kser i nie powiem jak.
Tak, ser! Pewnie kser, sam ubiłem Lux i Rumble zaraz padnie. Ej,
Ja.
To jest Lolek,
Przemek, ale...
Tak se wmawiaj, tak se wmawiaj, a kto to widział?
witaj!
No...
Coś ty zrobił, Lolek, co?
Tam, pewnie. Ej, uważaj, Przemek.
Aktualnie się zastanawiałem.
Wiem.
Bo ja myślałem, że cię będę mógł killnąć, tepając się.
Cicho! Killnę gnoja.
No kilniesz, kilniesz. Nice.
Jest 6 na 0.
Czekam tu na ciebie ten. Dominik.
Ej, ale Przemek, patrz, przejdź tu.
Właśnie.
Tu, tu, tu i ty w te krzaki. Idź tą ścieżką w krzaki.
Co za idiota.
Co? Co on zrobił?
Rengara. No, killnąłem go. To dokładnie to Turent. I co? Ja tu jestem najlepszy. 3-0-1.
A ja mam 2-0.
Tak, ale jakich ty masz przeciwników? A ja mam katę.
No dobry.
Ja mam katę, a jakichś nieogarów masz?
Tam, mhm.
Postacie dobre, a nieogarów. A ja mam katę ogarniętą.
No, killaj, Dominik.
Ej, kata poszła, uważać.
Dobrze.
Spoko. Debil.
Postawię sobie tego warda.
O kurna.
Nie, oni nie są nowi Patoła, to ja po prostu jestem koksem.
Ja. To lolkowi idzie, a nie, że jesteś koksem.
Ja.
Genau!
Lolek to mi tylko przy chwili brać pomógł. I potem w drugim killu. A tak to ja Ramusa i tego sam killnąłem. Bo Lolek był w bazie.
Dobra, dobra. Dobra, zielony, dobra.
Tego.
Dobra, cichutko.
Kurde, Lolek jeszcze będzie kręcił.
Ej, poszła kata do góry.
Nie, ona jest u mnie.
O Rumbelawku. Ale nie widzę jej tam.
Dobrze.
Bo ja nie chcę,
Dobrze.
No.
żeby mnie tu od tyłu zaszła, bo będzie...
Ona gdzieś gankuje. O, jest u ciebie.
Mówiłem!
No, nie widziałem jej. Ona była tutaj. O, dzięki, Przemek.
Rengar co?
Ja jednak kocham grać Kayle.
Ale Kennen też dobry.
No też grać.
No Kennen dobry, ale kurde. Kennenem mi się jakoś lepiej 3 na 3 gra.
No. Wiesz, zależy jeszcze jaki masz team. Czy ktoś ci styluje.
Na przykład ty.
No. Na przykład. Nie zaprzeczam, wiesz. Jak to ma multa. Dobra, wrócę. Mam multa, ale nie mam many.
Ej, ale to są lamusy. Ej, ale możliwe, że jest SS Rengar, że próbuje kogoś zgankować. Albo awczy. <laughs>
Zgaduję, że awczy.
Dawaj Lolek! Co za idiota.
Ale kto, Lolek?
Nie.
Co ty? Ja tu jestem...
Tam.
Ramus.
Akurat jeżeli chodzi o ten mecz, to w porównaniu do poprzedniego jestem bardzo, ale to bardzo ogarnięty.
Ej, stopujemy go.
Czyli wychodzi na to, że go wstawiamy.
No raczej.
Ale za prosty jest nastawienie. <laughs>
O, nawet już mam ulta.
Jedziesz ją, Przemek!
I weź tak nie puszuj, bo ja chcę ją killnąć, Patoła.
Ej, co ten ta mysz tak gawkuje? O, Darius! A nie, to zielony.
<laughs>
Myślałem, że próbuje się zgankować ktoś na mnie. Nie widzę go. A to zielony był.
Ciach, ciararach, ciach, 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 sorry, Przemek.
Dalej mam przekonanie, że z poprzedniej partii Przemek gra Ashą.
Ja też.
Co?
Bo ciągle myli.
Ja?
I co on cię jedzie? No jedź go, jedź go, Lolek.
Ej, Asha! Ej, Kate poszła gdzieś. Ej, KTSS.
Pewnie do nas. Nie.
Dawaj go.
O, chyba Rengar.
Stawię ci.
Zostaw mi go, zostaw mi go! Dzięki.
<laughs> Jedziemy ich, Przemek. Przemek, nie awcz.
Nie owcze.
Przemek.
Ciekawe, jakie oni mają levele.
Nie wiem, pewnie niewysokie i to są takie dzieci tych RP.
Ja, a zaraz coś kamerkę włączy i się okaże, że 30-letni chłop. I mieszka,
No jakieś dziecko RP.
Ej, uważaj, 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 uciekaj, uciekaj, Przemek, uciekaj.
mieszka dwa bloki dalej.
<laughs>
Jak ten Rengar może ten? O!
Ej, dobra, nie puszujemy tak, bo to nie będzie gry wtedy.
Rengar.
To ja wracam.
Ja idę.
O, prawie mnie zabiła. To za kozacka jest.
I need a more kill.
Ulta wzięła i... Ulta wzięła i prawie mnie...
I need blue. Ej, pitaj! Patoła!
Patoła leżysz. I ona też, lol.
Ja ją chciałem killnąć, Patoła, chamie.
To jest... Ja jestem na midzie, to jest ten mój trop. Znaczy moja ścieżka.
Drop.
Ej, zabijcie ktoś!
Kto tutaj...
Ej, zabijcie!
Ej, chodźcie tutaj ktoś... Chodźcie tutaj...
Zabijcie smoka!
Chodźcie ktoś tutaj do mnie, bo ja mam mało mana, oni tutaj w dwójkę teraz przyszli.
Ej,
Dobra, to tutaj
Ja tam nie będę.
proszę, ej,
Lolek.
Ja mam zaraz...
zabijcie smoka na krótko.
Ej, ile? Jak będą mieli mało HP, to ja tam puszczam ulta.
Ej, tepać się do gimbazy?
Nie, po co?
No bo ja praktycznie many nie mam.
No to cofnij. I tak nam nie spuszują nic. Bo to loły.
No.
Ja se poczekam w bazie, aż mi się wbije kasa.
Jebul. Debil.
Jeszcze 10 golda potrzebuję. A nie będę czekał.
Ej, to jest serio debil.
Ej, patrzcie, kupić najpierw ostrze gniewu Jinso, czy moc trójcy od razu kupować?
I Rengar chyba znowu awczy.
To ja...
Ej, Przemek, nie, bij miniony, miniony bij, miniony
Tam
Moc trójcy
bij.
Nie, ja się teraz zaczynam
sobie od razu kupię.
wszyscy awczą.
bawić w dżunglera.
Ej, bardzo miałeś ogarniętego tego Ramusa tam na topie.
Ej.
0,5 ma.
No nie godaj.
Ej, u nas w ogóle ktoś ma deda, dwie osoby.
Ja mam.
Ty lamus jesteś.
I Przemek chyba.
No, ja mam jednego.
Dobrze. This is staty.
Nie lubię grać Dianą, a wy mi kazaliście Dianą grać.
Uważaj, Przemek.
Nie kazaliśmy.
Wiem, właśnie teraz zauważyłem.
To?
Nie kazaliśmy ci.
Jak to nie?
My mi powiedzieli, że dobrze jakbyś grał.
Aj, zabij mnie.
No to kazaliście mi.
A, w dupie.
No, dalej, zabij ją.
Ej, ja chcę ją zabić. Jeszcze ci pitnie.
Ja chciałem.
Ej, Lux!
Twój stary.
Ej, mogę ją zabić?
Mam asystę.
Nie, zielony sksuje.
Nie.
No żal.
<laughs>
Ta zielony sksuje, zielony to mi może.
Idę tam.
Jeżeli nadużywasz słowa żal, jesteś Pokemonem bez życia.
Idę tam, Lolek, do ciebie.
Zezwalam.
Idę ci sksuć.
No.
<laughs> Właśnie to samo chciałem powiedzieć.
Kocham mojego
Którego pierwszego Ramusa?
No Ramusa, Ramusa.
Ups!
Lamusa, lamusa.
Ej, ja też chcę. Czym cię ich tam, ja tam ulta.
Też te.
Ej, czekaj, ja...
Wow, uciekł wam. Chociaż jeszcze nie.
Nie ucieknie.
<laughs> Co za idiota.
Czekaj, ja tu obliczam ścieżkę. Nie! Za plecami mu
<laughs>
LOL.
Ja ostatnio i tak fajnie wywaliłem. Kurde.
Ale za plecami mu przeszło.
To dobre było ostatnio.
Ja za plecami chyba jakieś 10 metrów za nim.
Ale
Nie, niedaleko niego było.
ja biegłem tak po skosie, jakbym biegł prosto, to by tym dostał. A Przemek tylko gankuje w krzakach. O, kata.
No bo tutaj jestem. Tak.
Kurde, czemu wyście jeszcze nie zjechali na bocie tego Renta?
Nie wiem, ale my jedziemy drugiego turenta na tym, na topie.
No i co? A tak to mi kilo i robił na bocie.
Ej, zielony, ty masz... Tak...
Rengar z Ramusem. Patrz, pół HP już nie mają.
Cicho, bo planuję wbić 2 kile teraz.
Zielony, czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ciśniemy ich tam pod turentem, najwyżej ja padnę, a ty sobie wbijesz 2 kile.
No, co się będziemy srali?
Fuck.
Bum!
Lol, nie zdążyłem sksować. Za mały DPS. Ej, dobra, chodź idziemy. Chodź, zielony, chodź tutaj turenta zjedziemy.
Nie dedaj!
Lolek, Lolek nie
Przemek.
Co?
sksułem.
Co?
Lolek nie sksułem. Jednego ci zostawiłem.
No wiem właśnie. Także nic nie gadam. Jakbyś mi tego drugiego jeszcze zrobił, to bym coś powiedział. Tak, ale to tak, żebyś się kurde pobeczał.
Dobry miał.
<laughs>
Ja. O, kata!
No właśnie, SS.
O, nie ma katy.
<laughs>
Znikła.
Oj, tu Ramus, o, trzeba go zabić.
Ej, lol.
No, ja...
U nas wszyscy albo, u nich wszyscy albo awczą, albo coś. Ej, chodźcie tutaj, chodźcie, ciśniemy tutaj te turenty.
Ej, sorry. Lolek, sorry, KS.
Dobra tam.
Zaraz ją zabiję.
Ja chcę ją killnąć. Ja chcę!
Lol.
Ty chamie.
Co?
Ej,
Ja mam 2K golda.
Ej, kto u nich w bazie?
Ja mam 2200 to jeszcze nie mam jak wracać do bazy.
Ej, uciekł ktoś u nich do bazy?
Lol, ale jak noby grają.
Dobra, puszczam ulta.
I ja nie wracam do bazy, póki nie będę miał tak HP, żeby wrócić. Ej, go, no, chodź tu z nią.
Ej, po co rzuciłeś tą ten? O, Rengar dostał.
Dobrze, leży.
Ale tak mało.
Kurde, padłem. A jeszcze 2 kile bym miał i legenda.
Ej, chodźcie na smoka, bo kasę potrzebuję.
No, Przemek, bij w niego.
No czekaj.
Kurde, mogłem sobie legendę zrobić, ja
Ła.
Jeszcze cię zabiję.
pierdziu.
Nie zabiję.
Jak to nie?
A!
<laughs> Koniec serii, ile?
Tu flash.
600 golda dostał.
Nie, 544.
Ja se pierwszą składam myckę.
Właśnie, ja sam moc trójcy będę mógł za niedługo kupić.
Kurde, to miał być taki piękny mecz bez deda.
Ja też miałem mieć bez deda, ale kurde, patrz.
Mogłem kliknąć.
Ja tak grałem tą. Ja Dianą miałem mecz bez deda. 28, 0, 8.
Tą legendę przynajmniej mogłem nabić. Zesrałem to teraz.
No ja też, jednego killa mi brakowało.
Ja se wbiję zaraz legendę.
Ja mam legendę, hehe.
Chodźcie.
Tylko zabiję katę.
Teraz biję legendę i mam ich gdzieś.
Chodźcie, topem idziemy. Wszyscy.
Czekaj, ja se tą katę.
Nie, midem, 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 bo szybko ich ściśniemy.
Nie, nie idźcie topem. Puszujcie bota.
Za 3 sekundy zabiję katę.
Bota i mida.
Chodźcie, spróbuję.
Trzeba równo Ale
Albo Ramus.
Chodźcie się przed
trzeba tak symetrycznie i z każdej strony zjechać.
O, w mordę.
Ej,
Mam
Chodźcie się przed
każdy...
Ej, drugi skill Przemek, W.
przesrane.
Będzie dwa?
Chodźcie się przed 20 minutami wyrobimy. To będzie coś.
Nie!
Nie.
Kurde.
Ale będzie...
Nie lubię tego skilla, co on mi każe się atakować.
To jest głupie, no.
Tak bym miał 2 kile, a tak to...
Tak to dedłeś.
No. Wyjąłeś mi to z ust.
Ej, dobra.
No.
Ja za chwilę będę miał taki fajny skill, taki coś tak kładę, tak dziwnie tak.
Brawo.
Który ty masz level?
Szósty.
<laughs>
I ty bijesz miniony w ogóle.
Ha, nie, nie.
Co?
Ej, kata mnie goni.
Ty bijesz miniony, dwa.
No, dwa zabiłem.
Wow, jesteś legendary.
Ej, kata mnie goni.
Dwa miniony zabiłem jak na razie.
Ja... Sześć... O, ma padasz.
Jak
O fuck. Padłem.
Lolek teraz ogarnia, to jest kozak. Dawaj zielony, ubiją.
I zielony mu dupę uratował.
Jeżeli miał fuksem te legendary.
Fuksem, fuksem. To są...
No, dwa razy mi skasowałeś te.
Ej, ile trzeba mieć na legendę?
Fuksem 8. Fuksem to ja teraz zabiłem i uciekłem.
A ja muszę bić wszystko.
Ogólnie, co ja ci skasowałem, zielony?
Ej, to ja miałem legendę na tym Dravenie.
No, lub mi skasowałeś.
Ej,
Co ci skasowałem?
O, Rumbel!
a wiecie czemu ja...
O!
To mnie przeżył. Nie byłoby łata na to.
Ej, idziemy na smoka.
Dobra.
Patoła, chodź na smoka.
Dobra, jeszcze 7 kili. Jeszcze 7.
Chodź na smoka będziesz.
<laughs> 32-9.
Ej, chodź na smoka.
I tylko ja mam dwa, a nie, bo jeszcze ten przy... Najwięcej killi mam ja, ale mam dwa dedy.
Smok! Smoko k.
No to poczekajcie na mnie!
Wow.
Ale po co ty? Z niego nie ma buffa.
Kurde, padłem.
Ha, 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 ha.
O, to teraz zielony też masz dwa dedy.
A na topie byłeś?
No.
No to dobra.
Trzy osoby mnie zjechali.
No widzę.
Pomóż, ej, dobra, pomóż mi ubić tego blufa. Bo ja nie mam many, a będę musiał z niego sam bić tak.
Czekaj.
Ej, co ten skill robi, że się tak kładę?
Ej. To jest...
Sprowokuję ich i masz 50% mniejszy damage ci dają. I potem wybuchasz.
No.
Idę tam do góry.
Nie, Lolek, witaj.
I'm go.
Idziemy na topa, wszyscy na topa.
O, trzeba sobie bić 3 kile. Nie, bo Domin sksuje, no.
Fuck!
<laughs>
Ale dostała.
Ej, chodźcie zbić tego...
Dobra, mam ją.
Dobra, teraz jadę bez problemu.
Mam katę.
Baron Nashor. Dobra, on jest.
No.
Kurde, jeszcze tą katę teraz tu zmyję. Ja pierdziu, ale fajna akcja.
No weź i Domin będzie miał ten.
I luk, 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 luk! Użyję tego, użyję, użyję! Ua!
Ej, Rengar!
Bum!
Nice.
Rengar to jest lamus.
No to ci gadam, że jest nieogarnięta, a ty się ze mną kłócisz.
No bo awczył chyba przez pół godziny te.
Dobra, sobie kupimy to.
Ha!
Bum!
O, ej.
Ja pierdziu, ale fajny meczyk.
Nie, nie fajnie, bo mam dwa dedy.
Ej, dobra, bo midem i botem idziemy, nie ciście tędy, patoła!
Ja cały czas idę topem, wydupiać mi stąd. Ja se na początku...
Nie, nikt nie idzie topem teraz. Nikt top.
Ja se zamówiłem topa na początku.
Ej, dawaj zbij im wszystkie turenty te drugie i potem zaczniemy się bawić.
No mówię, idziemy, nikt nie idzie na topa teraz.
Ale po co? Ale po co nie
Ej, żeby się nie poddali.
Nie idź na topa!
Żeby się nie poddali.
Okej.
Chyba że to są takie lamy, że nie będą umieli się poddać.
No nie zdziwię się. Ej, kata, o.
O, tu mi wyskoczyła!
Ja chcę killa!
Ha!
Dobra, ja tu mam Lux i Rengara.
Tak!
Kurde.
Ale mi sksułeś! Ale mi sksułeś.
Jest!
Ale miałeś PS-a.
Dobra, daj.
Lolek, Lolek, uważaj tam, zaraz jedziemy razem.
Milcz.
Pomóc wam tam, bo...
Jestem hardcorem.
Nie.
Ult!
Nie no, w dwóch se damy radę.
Chodź, chodź Lolek, chodź, Lux jedź. Ale że się pojechał.
Ej, kto dostał ulta?
Bo mi stuna dała menda jedna.
Ramus.
Ej, to killnijcie go.
No, jechał.
O w mordę! Co za dziad. Gdzie tu?
Nie ma już żadnego plusa na mapce.
Kurde, Rengar.
Ej, nie idźcie topem! Nie ogarniacie tego! Chodźcie na mida.
Nie, bo zielony chce na siłę se nabić kile.
No i nabijam.
Jezu zielony. Ale...
Dawaj trzy, dawaj zielony trójkę. Ale zwaliłeś.
Nie, nie dam rady, many nie mam.
Ale ja dam.
Tak, tutaj jestem.
Nie bijcie tego turenta!
Milcz.
Lolek!
Czemu nie?
No bo nie, bo się poddadzą.
No i o to chyba chodzi, nie?
No właśnie
Nie!
Właśnie nie.
Ja se chcę nabić jeszcze trochę killi. Mam tylko 10.
Ja mam tylko 12.
A to dostaniemy wtedy więcej expa albo coś.
Nie.
No.
Właśnie nie.
Właśnie mniej.
No to po co to tak?
No i się i tak się poddali, leszcze.
Poddaję się?
No.
No już się poddali.
No to dobra.
Jeszcze jeden. Ej, jeszcze jeden.
No to
Ja już nie gram.
pożegnajcie się wszyscy bardzo, bardzo ładnie.
Pa, pa!
Do...
Pa, pa, do następnego
Do usłyszenia.
Do
epizodu.
No, wygrali my z lamami, ale my jesteśmy dobrzy.
widzenia.
No chwila, nie takie lamy, zaraz zobaczymy, który level.
Większość... Wszyscy macie 30 levele, prawie wszyscy. I my takie lamy pokonali, ale my jesteśmy fajni.
No.